Temat lekcji z 20 kwietnia, poniedziałek, dzielenie ułamków dziesiętnych, średnia arytmetyczna. No i na początek zapamiętaj, czyli chmura pamięci, przypomnienie, co to jest średnia arytmetyczna. Jest to też na stronie 166. Czyli na przykład średnią arytmetyczną liczyliście na pewno sobie ocen. Średnia arytmetyczna, na przykład liczby 3, 7 i 2. Takich trzech liczb. Chcemy obliczyć średnią arytmetyczną, to w jaki sposób to robimy? Piszemy śry, kreska ułamkowa, w liczniku wszystkie liczby dodajemy, które mamy, czyli te wszystkie trzy liczby dodajemy i dzielimy przez ilość tych liczb, a są one 3, czyli dzielimy na 3. Tak samo jak mamy z ocenami, dodajemy wszystkie oceny i dzielimy przez ilość przedmiotów. Czyli to się równa. I tu nam wyszło 12, dzielimy przez 3, to jest 4, czyli średnia na przykład 4, 0. Tak? Drugi przykład. Średnia arytmetyczna dwóch liczb 3 i 5,5. To śry to się równa. No i mamy dwie liczby. Raz i 2, czyli 3, dodać 5,5 i mamy podzielić na 2, bo tych liczb są dwie te liczby. To się równa. Dodajemy to do siebie licznik, czyli 8,5 mamy podzielić na 2. Kreska ułamkowa, tak jak zauważyliście, zastępuje dzielenie, czyli 5, na przykład 8 zł i 50 groszy mamy podzielić na 2, to już w skrócie bez dzielenia pisemnego 8 zł na pół to jest 4 i 50 groszy na pół to jest 25 groszy, czyli średnia wyszła nam 4,25. W taki sposób będziecie liczyć właśnie zadania, które Wam zadałam, czyli pierwsze zadanie to zadanie siódme, jakie macie do wykonania ze strony 166. I mamy tam podpunkt A. Mamy obliczyć średnią liczby 2,5 i liczby 4,8. Zwróćcie uwagę, że w tym zadaniu tutaj te liczby To jest jedna liczba, to jest druga. Nie traktujcie tego jako czterech liczb. Tutaj to jest jedna liczba. Tak naprawdę jakby był między jedną liczbą a drugą średnik. To jest druga, to jest trzecia, czyli tu macie trzy liczby, tu mamy dwie liczby, a tu mamy jedna liczba. Nie jest to tak do końca może widoczne. Druga liczba, trzecia liczba i czwarta liczba, czyli tu są cztery liczby. Bardzo ważne, żebyście to zauważyli, tak, a nie traktowali tego jako pojedyncze liczby. Także 34, 38, 35, 21, tylko to jest jaka jedna z przecinkiem. Tak? Czyli to jest ważne. Tak samo sobie w podręczniku zaznaczyć. Czyli mamy obliczyć średnią takich liczb. Średnia. Czyli najpierw sobie dodajemy w liczniku te liczby, czyli 2,5 mamy dodać 4,8 i tych liczb są dwie. Można sobie tutaj nawet dodać dwie liczby, czyli będę dzielić przez 2. Równa się. Mogę pod spodem sobie najpierw dodać osobno 5 plus 8, 13, 1 dalej, czyli przypominamy sobie od razu dodawanie pisemne. Pamiętajcie, że w dodawaniu pisemnym i odejmowaniu bardzo ważna rzecz, przecinek musi być pod przecinkiem, tak? Tutaj musi być w tym samym miejscu. 2 plus 4, 6 plus 1, 7. Czyli mamy 7,3 podzielić na 2, czyli tu obliczenie pomocnicze do tego sobie daliśmy. No i teraz mamy 7,3 podzielić na 2, bo kreska ułamkowa oznacza dzielenie. Czyli zamiast tej kreski ułamkowej wykonujemy dzielenie. To też zrobimy pod spodem. 7 podzielić na 2. To jest 3. 3 razy 2, 6. Odejmujemy 7, odjąć 6 jest 1. Pamiętamy, przecinek nad przecinkiem w wyniku spada kolejna cyfra. Mamy 13 podzielić na 2 jest 6. 6 razy 2, 12. Odejmujemy, mamy 1. No i nie możemy tego tak zostawić. Skończyły mi się liczby. Dopisuję sobie 0 i to 0 mi tutaj od razu spada. I mam 10 podzielić na 2, 5, 5 razy 2, 10. I mamy wynik 3,65. To jest ta druga pomocnicza działanie do Tak? I może jeszcze. No i na tej samej podstawie policzycie sobie pozostałe podpunkty. Tylko pamiętajcie, że tak jak Wam pokazywałam, zadanie siódme, strona 166. W podpunkcie B macie trzy liczby, tak? 34 i 38 setnych, 35 i 21 setnych i 37 i 54 setne. Trzy liczby w średniej arytmetycznej, tak? W podpunkcie C macie cztery liczby. Żebyście się nie pomylili. 3 i 2 dziesiąte, 8, 11 i 11 i 5 dziesiątych. I pamiętajcie, jak obliczyć tą średnią. Czyli najpierw dodajemy wszystkie te liczby pisemnie najlepiej sobie, a potem dzielimy przez 3. A w przykładzie C będziecie tak samo dodawać te liczby, tak, pisemnie sobie tutaj, pamiętając, że jeśli nie ma przecinka, to proszę dopisać przecinek 0, tu też przecinek 0, tak, żeby było wszędzie tyle samo miejsc po przecinku, będzie łatwiej zapisać. I tu są cztery liczby, czyli w mianowniku, czyli będziecie dzielić przez 4, potem to, co dodacie. Tak, ja już tutaj zostawiam do to siódme zadanie do wykonania samodzielnie pozostałe przykłady. I może jeszcze zadanie ósme, które Wam też zadałam, i dziewiąte. Zadanie ósme. Wyjaśnię. Ze strony 166. Zadanie ósme. Dwie szóstki, 5 piątek i jedna czwórka. Masz ładne świadectwo, powiedziała mama do Ali. Oblicz średnią ocen Ali. I wiecie, że czytamy całość, potem czytamy sobie po kawałeczku, wypisując od razu dane. Czyli dane i ona ma dwie szóstki, dwa razy celujący, czyli 6. Od razu sobie wypiszę, że tych szóstek jest dwie. Potem 5 piątek, 5 razy bardzo dobry, czyli razy piątka to wypisuję raz, 2, 3, 4, 5 piątek. Tak? Potem jedna czwórka. Jeden dobry, czyli jedna czwórka. Czyli jedną czwórkę. No i teraz, zobaczcie, mogę sobie policzyć, ile tych ocen wszystkich miała tak naprawdę. Tak?
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ocen. 8 ocen. Czyli będę dzielić przez 8, jak chcę średnią. Czyli wszystkie oceny średnia dodaję. 6 plus 6 plus, mogę tak pojedynczo, a mogę 2 razy 6, 5 razy 5, dodać 1 razy 4, tak? Ale można tym sposobem, że wypisujemy plus 4 i dzielę przez raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Czyli dzielę przez 8 będę dzielić, tak? Po dodaniu wyjdzie mi 41, będę dzielić na 8, czyli 41 dzielimy na 8 pisemnie. Tak? To się równa. 41 dzielimy na 8, 4, nie? Czyli od razu całość 41 dzielone na 8, to mamy ile? 5 razy 8 jest 40, czyli dajemy sobie tu piątkę. 5 razy 8, 40. Odejmujemy, jest 1. Nie możemy tego tak zostawić, więc dopisujemy sobie przecinek i 0, który od razu ląduje tutaj. Tak? Pamiętając o tym, że 40 to jest to samo co 40,0 na przykład. Albo można tam jeszcze te zera dodawać. Tak? Można nawet 2 zera albo 3 dodać. 10 podzielić na 8 jest 1, 1 razy 8, 8. Zostaje nam dwójka, no i znowu nam zabrakło, więc dopisuję kolejne 0, które mi oczywiście tutaj spada. 20 podzielić na 8 jest 16, czyli 2 razy 8, 16. I zostaje czwórka. No i znowu dopisuję jeszcze jedno 0, które mi tu od razu spada i mam 40. 40 podzielić na 8, 5, 5 razy 8, 40. I wreszcie mam wynik, czyli 5 i 125 tysięcznych. I to było obliczenie pomocnicze do tego. I tu mam dopiero wynik tego zadania ósmego. Ale chciałabym, żebyście spróbowali samodzielnie to obliczyć. No i szybciutko jeszcze ostatnie zadanie wyjaśnię, dziewiąte. Zadanie dziewiąte.
Tak, zadanie dziewiąte ze strony 166. Chociaż jeden podpunkt. A. Mamy 8,6, dodać 4,9 i to mamy podzielić na 9. No niestety ta kolejność wykonywania działań jest tutaj potrzebna, czyli najpierw, pamiętacie, jeśli chodzi o te schodki, kolejność wykonywania działań, to nawiasy są wyżej niż mnożenie i dzielenie, czyli najpierw będziemy wykonywać to działanie z nawiasu, czyli można sobie jako pierwsze działanie, które mam wykonać, pisemnie dodam tą część, czyli dodajemy przecinek pod przecinkiem, pamiętajcie, tak? 6 dodać 9 jest 15, 5, 1 dalej, 8 dodać 4, 12, plus 1, 13. Czyli mam z pierwszego nawiasu tutaj, pierwsze działanie 13,5 i to mam podzielić na 9. To się równa 13, czyli teraz będę wykonywać to drugie. Bo tu wykonałam i to przydało mi się tutaj. Tak? I teraz 13,5 będę dzielić przez 9. 13 podzielić na 9 jest 1. 1 razy 9, 9. Odejmuję, mam 4. Od razu pamiętam, że przecinek w dzieleniu nad przecinkiem, spada mi kolejna cyfra. 5. 45 podzielić na 9 jest 5. 5 razy 9, 45. Proszę, żebyście mieli obok tabliczkę mnożenia i korzystali z niej, jeśli nie do końca jeszcze ta tabliczka jest znana. Jesteście w domu, spokojnie korzystajcie sobie z niej na bieżąco. Tak? I tak każde pozostałe zadanie, czyli podpunkt B i C jest tutaj tylko, w ten sam sposób wykonajcie. W podpunkcie B mamy odejmowanie, najpierw w nawiasie i potem dopiero będziecie dzielić na 3, czyli odejmowanie jako pierwsze wykonacie. Pamiętajcie, że tam trzeba pożyczać akurat w tym. I w podpunkcie C macie mnożenie i dzielenie. Tak, i tam w podpunkcie C wyślę całe rozwiązania potem pod koniec tygodnia. I tak. Życzę powodzenia. Są też zadania dla chętnych z ćwiczeń. Zachęcam i kto zrobi i wyśle mi na maila, to otrzyma dodatkową ocenę. Dziękuję.